Każdy spragniony, każdy, każdy spragniony, każdy. I słaby dziś niech przyjdzie do źródła. W strumieniu życia zanurzy się wszelki ból i cierpienie. Niech odpłyną w dal w morzu Jego miłości. Serca ból. Panie Jezu! Solo, solo, solo. Panie Jezu, Ty tutaj jesteś. Jezu, Ty tutaj jesteś. Panie, Panie, kiedy wyciągamy ręce, Ty uzdrawiaj. Jezu, Ty uzdrawiaj. Ty uzdrawiaj. Duchu Święty, śpiewajmy. Duchu Święty, Duchu Święty. Przekraczaj granice, Duchu Święty. Ty możesz przechodzić przez drzwi zamknięte. Duchu Święty, przechodź przez zamknięte drzwi i przynoś światło i wolność i uzdrowienie. Duchu żyjącego Jezusa w niebie, Duchu Święty, Duchu żyjącego Boga, przechodź przez zamknięte drzwi. Tak jak Jezus zmartwychwstały przeszedł przez zamknięte drzwi i przyniósł nadzieję apostołom, tak teraz, Duchu Święty, Ty to czyń. Trwajmy w modlitwie cały czas. Jeśli dzisiaj nie potrzebujesz modlitwy o uzdrowienie, to módl się za te osoby, które Pan Bóg ci teraz pokazuje w sercu. Może ktoś z twojej rodziny jest chory, może jest niewierzący. Módlmy się. To jest czas łaski. Jako Kościół módlmy się.
Ja zapomniałem powiedzieć, że te, te karteczki, żebyśmy nie zapomnieli, to ja was bardzo proszę, żeby sobie je włożyć do Biblii. Ja wiem, że nie przynosili, nie przynosimy już niestety Biblii papierowych, ale możesz włożyć sobie do telefonu. Jeśli masz klapkę, to włóż sobie tam zaklapkę w telefonie. A jeśli nie, nie masz klapki w telefonie, to ja cię proszę w imieniu Pańskim, włóż sobie tą karteczkę gdzieś tam, nie wiem, do portfela, gdzie będziesz ją widzieć. Bo wiecie, możemy pójść do domu i zapomnieć o tym. A, a chodzi o to, żebyśmy o tym wspominali, żeby to zostało w nas. Więc pomyśl, gdzie możesz tą karteczkę mieć, żeby o niej nie zapomnieć, żeby ona była jakby przy tobie i widzialna dosyć często. A teraz módlmy się, tak jak Mateusz mówił, o te osoby. Halleluja.
Panie, trwajmy w modlitwie. To mogą być proste słowa, ale wypowiadajmy. Imiona członków naszej rodziny. Wypowiadajmy. Jest w tym moc. Ogłaszajmy zbawienie nad naszymi rodzinami. Ogłaszajmy zdrowie. Mówmy coś przeciwnego do tego, co dręczy nasze rodziny. Jeżeli ktoś w twojej rodzinie choruje, to wypowiadaj. Panie, ja ogłaszam zdrowie w moim domu. Ja ogłaszam zdrowie i życie w moim domu. Panie, ogłaszamy otwarte drzwi do serc naszych sąsiadów. Panie, modlimy się i ogłaszamy, że będą nadarzać się okazje
Tak, Panie.
w czasie grillów, w czasie różnych spotkań, że będziemy mogli z nimi rozmawiać o Tobie.
Tak, Panie.
My to wypowiadamy i ogłaszamy, że będzie się zmieniać atmosfera na naszych ulicach, gdzie mieszkamy. My to wypowiadamy, Panie. My ogłaszamy Twoją przychylność nad Nowym Sączem, że nie będzie wstydem mówić o Tobie na ulicach.
Tak, Panie.
My ogłaszamy, Panie, przychylność Twoją i błogosławieństwo nad tym miastem,
Dzięki Ci, Panie. Tak, Panie. Halleluja.
że Ewangelia będzie głoszona w taksówkach, w sklepach, w zakładach pracy. Niech to się dzieje. My to ogłaszamy, Panie. Niech niebo się otworzy, a Twoja łaska się wylewa na to miasto, aby było nazwane miastem Bożym, gdzie Twoja chwała jest odczuwalna i namacalna. Niech, Panie, to miasto będzie przemieniane przez Twoją obecność, przez Twoją chwałę, przez uwielbienie i chwałę.
Tak. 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 Kiedyś było też takie słowo, Andrzej na pewno pamięta, że będzie to miasto poszukiwane, ziemia poszukiwana. Pamiętasz? Panie, ja też chcę się modlić, tak leży mi to na sercu, wszystkie te osoby, które Andrzej ze swoją ekipą tam na Woodstocku Modlili się o tych wszystkich, może odrzuconych, może biednych. Panie Boże, dziękuję Ci za tą misję. Dziękuję Ci za to serce. Dziękuję Ci za wrażliwość Andrzeja. Dziękuję Ci, Panie, za całą tę ekipę, która tam była. Panie, proszę, my możemy nie widzieć tych owoców, ale wierzę, że one są, one będą. Ty przyniesiesz łaskę i, i będzie plon i będą owoce.
Amen.
Modlę się też, Panie, o tych ludzi, którzy, nasza młodzież, która była w Bochni w tym tygodniu. Nie rozmawiała z różnymi ludźmi. Panie, niech to ziarno, które tam padło, ziarno Twojego słowa, przyniesie owoc. Modlimy się o to. Panie, modlimy się. My nie musimy widzieć, ale modlimy się o ziarno Twojego słowa, aby przynosiło plon w naszych rodzinach, w naszych domach, tak jak Mateusz się modlił. Halleluja.
Panie, jest wielka moc w deklaracjach. Jest wielka moc w deklaracjach. A ponieważ jest nas Pan, jest nas Duch Święty, mamy legalne prawo, aby wypowiadać rzeczy. Bóg stworzył świat, wypowiadając słowa, nie myśląc o tym, że stworzy świat, ale wypowiadał. Kiedy wypowiadasz słowa, uwalniasz Ducha Bożego i On jest w tych falach. I rzeczywistość się musi zmienić. Pan Bóg powiedział i się stało. Więc chcę cię zachęcić. Masz potężną, masz potężny oręż. W, używając, Biblia też mówi, że w mocy języka jest życie i śmierć. Więc mamy prawo używać naszego języka, aby tworzyć życie, aby budować życie. Więc kochani, wypowiadajmy dobre rzeczy o naszych rodzinach, o naszym mieście, może o twoim szefie, ale wypowiadaj, wypowiadajmy. Panie, ja wypowiadam słowa. Ogłaszam nawrócenie w moim domu. Ogłaszam cuda zbawienia w mojej rodzinie. Ogłaszam, że Ewangelia będzie na ustach członków całej mojej rodziny. Halleluja. Panie, ja ogłaszam przychylność i otwarte drzwi do głoszenia Ewangelii w całym Nowym Sączu. Sela la szata la la masala. Niech Twój Duch Święty działa na ulicach miasta Nowego Sącza. Niech Twój Duch Święty działa w domach i na osiedlach tego miasta. Panie, zapraszamy Cię do tego miasta. Oddajemy Ci to miasto. Oddajemy Ci nasze rodziny.
Oddajemy Ci nasze rodziny i ogłaszamy zdrowie. Diabeł, który przychodzi, aby kraść, niszczyć i zabijać, mówimy mu stop, basta. Stop chorobom. Stop chorobom w naszych rodzinach. Mówimy, że przekleństwa zostają odsunięte od naszych rodzin. Tam, gdzie jest lęk o życie, o zdrowie, ogłaszamy pokój Twój. Ogłaszamy Twój pokój. Panie, ogłaszamy cuda zbawienia i nawrócenia wśród administracji tego miasta, wśród urzędników. Ogłaszamy cuda nawrócenia. Panie, modlimy się, aby urzędnicy w Nowym Sączu mieli sny, abyś Ty się im, Panie, śnił, abyś przychodził do nich i mówił im, że ich kochasz. Abyś zmiękczał serca, abyś się objawiał, Panie, wśród urzędników. Halleluja, aby się zmieniła duchowa atmosfera jeszcze bardziej w tym mieście. My to ogłaszamy, zgadzamy się na to i wypowiadamy to nad Nowym Sączem. W Twoim Duchu Świętym.
Wszystkim tym, którzy byli z nami online, chcę powiedzieć, to także dotyczy ciebie.
Amen.
Bóg ma dla ciebie nadzieję. Bóg ma dla ciebie nowy początek, jeśli dzisiaj tego potrzebujesz. Ja wierzę, że tam po drugiej stronie jest teraz ktoś, kto potrzebuje to usłyszeć. Tak, to właśnie jest do ciebie. Może sobie teraz myślisz, a może to... Nie, właśnie Bóg chce powiedzieć do ciebie, ja mam dla ciebie nowy początek. Nie rezygnuj, nie poddawaj się. Za rogiem czeka rozwiązanie. Alleluja. Dziękuję wam, że byliście z nami. Do zobaczenia. My tu jeszcze będziemy uwielbiać, a was błogosławimy w imieniu Pańskim.